Projekt autorstwa Jacqueline Kornmüller i Petera Wolfa powstał we współpracy z Muzeum Narodowym we Wrocławiu w ramach programu sztuk wizualnych Europejskiej Stolicy Kultury Wrocław dwa tysiące szesnaście, którego kuratorem jest Michał Bieniek. Łączący malarstwo, literaturę, muzykę i teatr, projekt Muzeum Marzeń to nowe spojrzenie na dzieła dawnych mistrzów. Osiem kameralnych spektakli będzie można zobaczyć od szesnastego stycznia we Wrocławskim Muzeum Narodowym.
Project is about perspectives. We want to show that every author who wants to write about the pictures in the picture gallery, and even every picture of the picture gallery is about another story.
Projekt dotyczy perspektywy. Chcemy pokazać, że każdy obraz opowiada konkretną historię. Każdy obraz w galerii to kolejna osobna opowieść. Mamy osiem takich osobnych historii na ośmiu obrazach i pokazujemy je z różnej perspektywy.
It's, there are eight different stories about eight different pictures.
Pokazujemy problemy świata. Na przykład jedna stacja nazywa się Lampedusa.
For example, there's one um, station about, um, it's called Lampedusa.
Mówi ona o problemie uchodźstwa.
It's about refugees.
Artyści, którzy skomponowali do tego muzykę, mówią o potrzebie pomocy uchodźcom.
And the musician composed the song for it.
No jest to dość specyficzny projekt, to jest swoiste wyzwanie. Wyzwanie, które postawiło sobie ba nie tylko Muzeum Narodowe, ale przede wszystkim ci, którzy zaszczycą nas swoją obecnością, bo przypomnę, idea jest dość prosta, z pozoru prosta. Mianowicie otóż znajdujemy dzieło sztuki, które zapada nam w pamięci, robi wrażenie. Takich jest, zapewniam, we Wrocławiu, tu w Muzeum Narodowym co niemiara. Potem szukamy artystę albo artystów, w pierwszej kolejności literata, poetę, dramaturga, który jest gotów wejść w swoisty dialog z tym dziełem sztuki, obrazem, rzeźbą. Kiedy powstanie już taki tekst, który ma bardzo intymny, bardzo osobisty wydźwięk, no musi się znaleźć osoba, która to wszystko na naszych oczach odegra, zainscenuje, pokaże. Cudownie jest, kiedy towarzyszy temu muzyka specjalnie skomponowana, a wreszcie kiedy my mamy jeszcze okazję, przyjemność oglądać tancerzy, którzy dopełniają tego obrazu.
Zaproszeni do udziału pisarze i kompozytorzy stworzyli utwory literackie i muzyczne inspirowane wybranymi obrazami ze zbiorów Muzeum Narodowego we Wrocławiu. Widzowie, wędrujący po muzeum z planem i krzesełkiem w ręku, obejrzą między innymi spektakle, w których spotykać się będą ze sobą różne dziedziny sztuki.
Z naszych zbiorów wybrane zostały dzieła sztuki, które następnie na ich podstawie czy zainspirowały pisarzy do napisania tekstów literackich, albo tekstów to są albo opowiadania, albo to są wiersze. I później pani reżyser z wybranymi aktorami od, po prostu stworzyła spektakle, takie małe, kameralne przedstawienia, które będą się odbywały w muzeum. I tak naprawdę mamy osiem takich scen, występują oczywiście profesjonalni aktorzy, tancerze również. One są grane w muzeum w ośmiu miejscach, a ludzie po prostu przechodząc sobie z miejsca na miejsce, wybierają kierunek, kolejność i w ten sposób oglądają. Więc myślę, że to też jest bardzo atrakcyjne dla widza, taka forma oglądania w ogóle przedstawienia.
The most important thing In the project is
Najważniejszą rzeczą w tym projekcie jest ujrzeć to, że obrazy są opowieścią o teraz, o tych czasach, a także o naszym życiu, nie o życiu i wydarzeniach sprzed na przykład dwóch stuleci.
that the pictures are really about stories from now, from nowadays, from our life, and not, not from the uh, life of two centuries ago or something like this.
Musimy rozpoznać to, że tak wiele prac tutaj mówi nam o tym, co dzieje się na Ziemi.
To właśnie wrażliwość obcych ludzi, artystów, nie, sprawia, że myślę, wierzę, pokładam nadzieję, moje wnętrze staje się bogatsze, moje reakcje na dzieła sztuki stają się zupełnie inne, nieodkryte, bo dzieło sztuki w rzeczywistości takowym jest. Ono jest niewybrzmiałym, niewypowiedzianym, pełnym tajemnic. To nasza wrażliwość, nasza umiejętność dotarcia do niego no, jest y, czymś wyjątkowym. Jeżeli ktoś nam w tym pomoże, ktoś nam podpowie, wskaże, popatrz tu jeszcze, jest jeszcze coś, a w ogóle to co innego znaczy. Czy to nie jest piękne?
To nie pierwszy tego typu projekt Kornmüller i producenta Wolfa w Muzeum Narodowym. W dwa tysiące trzynastym roku zaprezentowali tu cykl spektakli pod tytułem Ganymede Goes Europe. Został on przez krytyków teatralnych doceniony za nowoczesną formułę łączącą kilka dziedzin sztuki. Wśród prezentowanych wtedy tekstów znalazł się utwór napisany przez laureatkę Literackiej Nagrody Nobla Elfriede Jelinek.